Dzień Teatru to zawsze wyjątkowe święto tutaj przy Mickiewicza cztery, ponieważ staramy się przygotować dla naszych widzów, dla tych, którzy tutaj regularnie przychodzą do nas, specjalne wydarzenie i tak samo jest w tym roku. Prezentujemy swoją najnowszą premierę, to Szewcy Stanisława Ignacego Witkiewicza w reżyserii Tomasza Mana i ten spektakl właśnie teraz trwa na dużej scenie. I ogromnie cieszymy się, że ten spektakl powstał i będziemy mogli go grać przez kolejne tutaj, miejmy nadzieję, lata.
Kuj podeszwy, kuj podeszwy, kuj podeszwy.
Zechce, z kogo zechce, nawet z pani dobrą, domową, kochającą kobietą.
Tylko skończy.
Jak demoniczne pożądanie zejdzie się.
Była to piękna praca w Tarnowskim Teatrze. No, wspaniała, po prostu ludzie byli totalnie zaangażowani. Pani Monice po- powiedziałem na pierwszej próbie, że musi pani zacząć grać i na perkusji, i na innych instrumentach i po raz pierwszy w życiu wzięła bębny i zaczęła grać, także każdy człowiek ma talent, tylko wystarczy troszkę go, że tak powiem, pochwalić i uruchomić. Ja w trakcie spektaklu byłem tam, czyli byłem w kulisie lewej i tam robiłem zdjęcia, nawet mam zrobione z kulis. Bardzo polecam widzom też czasami obejrzeć sobie spektakl za kulis, bo widać zaangażowanie i słychać też fajnie odbiór publiczności. No i publiczność po prostu pięknie reagowała. Była to świetna robota. Miasto Tarnów piękne, chodziłem sobie po pięknym Tarnowie i też biegałem po Parku Strzeleckim. Także daj Boziu takich robót więcej i żeby się fajnie wam grało. Dziękuję.
Jest zwyczajem surowca. Taki, taki nie! Kalabera! To każdego!
Oto stoi.
Nie można robić.
Dziękujemy ogromnie. Uroczysty dzień, Międzynarodowy Dzień Teatru i on zwykle... Dzisiejszy dzień to także święto wszystkich pracowników teatru, aktorów, pracowników techniki, wszystkich tych, którzy pomagają przy pisaniu projektów, dzięki którym pozyskujemy środki na finansowanie swojej działalności. Dlatego im dzisiaj bardzo serdecznie dziękowaliśmy ze sceny i oni otrzymali specjalne wyróżnienia i nagrody. Dlatego ogromnie się cieszymy. Cieszymy się oczywiście też z frekwencji, która ostatnio nam bardzo tutaj dopisuje. Te złe czasy wygląda, że są już za nami. Cieszymy się, że widzowie regularnie przychodzą na nasze spektakle, dlatego tutaj zapraszamy i jak zawsze do zobaczenia tutaj przy Mickiewicza cztery na kolejnych przedstawieniach i spektaklach.